Cześć, tu Maciek Cigler z sukces studio kropka p l. Dosyć często rozliczanie za pozycjonowanie na podstawie uzyskanych efektów, czyli rozliczanie za efekt, jest uważane za kiepski pomysł. Ja wiem, że dużo firm dalej kusi taką ofertą, lecz warto wiedzieć, co się za tym będzie kryło. Wbrew pozorom zupełnie nie jest to opłacalne dla klienta. Dla agencji często też, bo teraz w momencie, kiedy S E O nie do końca jest jasne, jest to coraz bardziej skomplikowane, bo Google ma coraz więcej mechanizmów, które wykrywają różne rzeczy, w tym na przykład wpisy wykonane przez ChatGPT i jeżeli za bardzo jedzie czatem G P T albo innym pokrewnym narzędziem sztucznej inteligencji, no to takie teksty po prostu są przycinane, więc warto jednak popatrzeć pod tym kątem, czy dane działania, które są wykonywane, rzeczywiście będą przynosiły efekty w dłuższej perspektywie. Ponieważ korzystając z tak zwanego Black S E O, czyli no Black Hat S E O, to jest czarne kapelusze tak zwane, czyli tej ciemnej strony internetu, możesz uzyskać efekt dosyć szybki. I na tym bazują tego typu firmy, które to oferują. Jednak w dłuższej perspektywie możesz dostać bana na stronę i znam mnóstwo takich przypadków i wtedy naprawdę zaczynają się problemy. Wtedy rzeczywiście będzie słabo. Więc cóż, nie traćmy czasu i przejdźmy do części merytorycznej tego filmu. Postaram Ci się przybliżyć inne rzeczy, jak to wygląda i na co warto zwrócić uwagę. Dlaczego nie warto rozliczać się z agencjami za efekt. Zapraszam. Sukces studio kropka p l. Osiągnij ze mną swój sukces w biznesie. Cześć, nazywam się Maciej Cigler. Na co dzień jestem właścicielem firmy, w której razem ze współpracownikami staram się zapewnić kompleksowe wsparcie moich klientów, począwszy od dobrej strony internetowej, budowę, naprawę lejków sprzedażowych, obsługę social media po wideomarketing. Zakres moich zainteresowań to wiedza dotycząca sprzedaży, marketingu, prowadzenia biznesu w sposób uczciwy i rozważny oraz rozwiązań informatycznych, które to ułatwiają. Z wykształcenia jestem informatykiem, więc w materiałach, które przygotowuję i udostępniam, często usłyszysz o nowoczesnych technologiach i o tym, jak wykorzystywać je w swoim biznesie. Dzielę się tutaj wiedzą zdobytym już przez lata doświadczeniem i umiejętnościami, które zdobyłem, naprawiając biznesy moich klientów.
Rozliczanie za pozycjonowanie. Dlaczego właściwie rozliczanie za efekt jest złym pomysłem? Przecież jest dalej na rynku mnóstwo firm, które to oferują. No cóż, są firmy, które też oferują inne niezbyt etyczne rzeczy. A jednak nie zawsze zdecydujesz się na korzystanie z tego. Przecież są firmy, które, nie wiem, przekręcają liczniki w samochodach, czy inne fałszerstwa robią. Czy na pewno zdecydujesz się na tego typu działania? Czy na pewno jest to zgodne z tobą? No, jeżeli tak, to cóż, myślę, że tracisz czas oglądając ten film. Jeżeli jednak uważasz, że chcesz, aby twoja strona za rok, dwa, trzy była tylko lepsza, chcesz coraz lepsze efekty uzyskiwać, to warto przemyśleć to, dlaczego nie warto rozliczać się za efekt. O tym dzisiejszy film chciałbym Ci przedstawić, ponieważ wiele klientów oczekuje w ostatnim czasie. Ja rozumiem, że jest fala kryzysu, że w tej chwili dosyć często firmy takie jak moja nie są w stanie zagwarantować klientom efektów. I tutaj wyraźnie Ci powiem jedną ważną rzecz. Jeżeli firma obiecuje Ci konkretny efekt, to kłamie. Na dzień dzisiejszy bardzo trudno jest uzyskać efekt w stu procentach. My możemy się przybliżyć do efektu, my możemy wykonać działania, które przybliżą nas do efektu, ale jeżeli Twoim efektem jest wypozycjonowanie strony na przykład na dzień dzisiejszy na hasło buty i masz na to zbyt mały budżet, mam na myśli budżet poniżej jednego miliona złotych w wypadku akurat tej frazy, no to powiem sorry, <laughs> ale jak ktoś ci coś proponuje, że tu cuda dokona, to jest jeden wielki kant. To nie może się po prostu udać. Bo niestety, ale w uczciwy sposób tego się nie da zrobić. I długotrwałe utrzymanie tej frazy jest praktycznie niemożliwe do uzyskania. Cóż, teraz chcę Ci przedstawić poszczególne punkty. Dlaczego klient rzeczywiście może być stratny na tym, jeżeli zdecyduje się na pozycjonowanie za efekt. Rozli- przy, pozycjonowanie przy rozliczeniu za efekt. Proszę bardzo, oto przed Tobą poszczególne punkty. Po pierwsze, tak jak wspomniałem, niepełna kontrola. Na dzień dzisiejszy trudno jest kontrolować konkretne wyniki, które chcesz osiągnąć. O ile wcześniej można było to uzyskać, dodając linków, wykorzystując różnego rodzaju algorytmy, które mieszały w Google i coś tam robiły, nie będę wchodził w szczegóły, bo nie chcę Cię zanudzać teraz rzeczami, które po prostu są już historyczną bajką.
Tylko po prostu w tym momencie jest coraz trudniej. Google jest coraz sprytniejszy, a algorytm jest coraz bardziej dopracowany i mega trudno osiągnąć konkretne efekty. Tutaj trudno jest przewidzieć to w stu procentach, bo jest zbyt dużo czynników, które mogą na to wpływać. Konkurencja, reklamy, konkretne parametry strony, konkretne parametry tego, co się znajduje na stronie, parametry treści, sezonowość, no mnóstwo różnych czynników, które mogą mieć wpływ na wyniki. Po drugie, niekoniecznie upierałbym się przy tym, żeby zawsze być za wszystkie frazy na pierwszym miejscu, z czego oczekują niektórzy klienci. Tak naprawdę bądź na tej pierwszej stronie. Tak naprawdę spróbuj też w innych aspektach, że tak powiem, dogodzić klientowi. Mam obecnie przykład z ostatnich dni. Ogromne pieniądze klientka wydała na reklamę lokalu gastronomicznego, gdzie okazało się, że słabym punktem był kucharz. I w momencie, kiedy szła ogromna reklama za ogromne pieniądze, to pokazywała mi zapisy z kamer, że jest mnóstwo klientów. W następnym tygodniu ta sama impreza, to akurat karaoke, ta sama impreza w tym samym lokalu, ale już bez reklamy, nikt nie przyszedł. To teraz wytłumacz mi, co trzeba zepsuć, żeby ludzie za tydzień w ogóle nie przyszli. No, jest w jednym tygodniu sto osób, a w drugim nikogo nie ma. No to naprawdę sto osób się nagle zraziło. Była to jedna grupa? No bez sensu. No nie wierzę w takie cuda. Jeżeli byłoby dobrze, no to by przyszli w następnym tygodniu. Także czasami to, jak się przekłada reklama na efekt, który masz już biznesowy, nie zawsze jest związana tylko ze stroną, reklamą i w ogóle działaniami w internecie. Można skopać pewne rzeczy na tysiąc innych sposobów i niewiele ci da włożenie milionów w reklamę czy w inne tego typu sprawy. To niestety system naczyń połączonych na dzień dzisiejszy i warto o tym pamiętać. Dlaczego reklamowanie za efekt nie udaje się? Dlatego, że S E O to długotrwały proces. To nie jest proces, który na dzień dzisiejszy możesz wyznaczyć na dwa trzy miesiące. To jest proces, który może trwać kilka, a nawet kilkanaście miesięcy i dopiero zobaczysz pewne efekty swoich działań. Jeżeli oczekujesz w ciągu dwóch miesięcy, zdarzają mi się tacy klienci, przychodzą i mówią: panie, ja za dwa miesiące to tutaj cudawianki mają być, bo startuje olimpiada albo nie wiem, coś tam jeszcze. No nie da rady, człowieku. Nie.
I jeżeli ty do mnie przychodzisz i masz pretensje, że no to, to wy jesteście słaba agencja, bo tam ci mi obiecują, sorry, to idź do tamtych. Tylko potem do nas wrócisz. Bo jak przyjdzie co do czego, to się okaże, że oni wcale nie robią tego tak dobrze jak my. Dlatego, że S E O to proces długofalowy. Na to składa się mnóstwo różnych parametrów. Zresztą teraz najczęściej łączy się S E O z U X-em i to dopiero zaczyna przynosić efekty, ale to się zaczyna robić mega skomplikowany system. System, gdzie mnóstwo parametrów wchodzi w rachubę. Mnóstwo rzeczy trzeba przewidzieć i to już naprawdę zaczyna być spory problem. Więc czy jesteś gotów na to, aby pójść tą drogą? To jest tak, jak znajomość danej trasy. Im częściej nią chodzisz, tym bardziej ją znasz. Pamiętasz wszystkie dziury, doły, gdzie słońce będzie padało, gdzie nie będzie padało. To wszystko po pewnym czasie wiesz. Podobnie z S E O. To wymaga też czasu. Pewnych rzeczy nie da się przyspieszyć. Agencja, która się rozlicza za efekt, ten efekt musi szybko osiągnąć i nie jest to robione metodami, które dobrze wpływają na długofalową działalność S E O. Możesz uzyskać efekt ten na miesiąc, dwa, zapłacisz tej firmie, a za trzy miesiące oni mają wkalkulowane w koszty, że dziękuję, no to my dziękujemy panu, na tym kończymy współpracę. Na czymś trzeba zarabiać. Każdy musi na czymś zarobić. Jeżeli ktoś coś takiego oferuje, to gdzieś musi być haczyk i warto wiedzieć i zdawać sobie z tego sprawę. Często działanie takie to niesie za sobą ryzyko manipulacji. Jeżeli chcesz się rozliczać za efekt, agencja musi na czymś zarabiać. Zrozum to. Ci ludzie nie pracują za darmo. Na dzień dzisiejszy fachowcy od S E O to drodzy ludzie. Fachowcy, którzy potrafią napisać dobre teksty, copywriterzy, to też drodzy ludzie. Analitycy to kosztowna ekipa. Ci ludzie muszą zarabiać, a jeżeli muszą zarabiać, to muszą na czymś zarabiać. I teraz pytanie za sto punktów, czy zapewniasz taką możliwość, żeby zarobili? Jeżeli nie, zrozum, nikt nie działa charytatywnie w tych branżach. Ktoś musi zapłacić za te koszty. Więc To pcha do pewnych działań nieetycznych, czy manipulowanie wynikami, czy manipulowanie statystykami, czy informacjami, do których masz dostęp, czy innymi danymi, które możesz mieć do nich dostęp. Tu, sorry, ale nie ma siły. To musi tak działać. Tutaj nie przeskoczysz pewnych rzeczy. Więc warto sobie z tego zdawać sprawę, że tak to po prostu wygląda. Niemożliwość zapewnienia wszystkich czynników, przewidzenia wszystkich czynników. To kolejny punkt, na który chciałem Ci zwrócić uwagę. Wyszukiwarki stają się coraz bardziej skomplikowane, coraz bardziej skomplikowane są ich algorytmy. Dosyć często zdarza się, że strony, które kiepsko były prowadzone, lecą w dół w wynikach wyszukiwania. Ponieważ Google docenia stałą pracę nad stroną. To stała praca u podstaw dopiero przynosi efekty. Nie działa to na zasadzie, że dzisiaj natrzepię dwadzieścia artykułów, to musi być dwadzieścia artykułów w miesiącu. Możesz sobie robić co chcesz, ale to nie przyniesie efektu. Właśnie ta stała praca z powtarzalnością dopiero przynosi konkretne efekty. I tego należy się trzymać. Tutaj nie przeskoczysz pewnych rzeczy. Tak to działa. A jeżeli próbujesz oszukiwać, kończy się po prostu banem na stronę i strona nie będzie pozycjonowana tak dobrze, jakby mogła być. Sam miałem okazję doświadczyć tego w różnych sytuacjach. Niestety to przerobiłem. Więc wiem, jak ważna jest uczciwość. Na dzień dzisiejszy uczciwość popłaca, ponieważ prowadząc biznes w sposób uczciwy, twój biznes zaczyna rosnąć. To dotyczy także działań w internecie. Niestety nie ma tu dróg na skróty. Jeżeli próbujesz je szukać, obawiam się, że z góry jest to skazane na niepowodzenie. Podsumowując to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Pozycjonowanie za efekt, rozliczanie za efekt jest rzeczą, która była dobra kilka lat temu. Ten sposób się po części sprawdzał. Sprawdzał się w momencie, kiedy można było zwiększyć ilość linków prowadzących do strony, dodać stronę do odpowiednich katalogów, do tego typu rzeczy. To powodowało, że strona szła w górę i było super. Sam te metody stosowałem, przyznaję, i dobrze to działało.
Teraz to już tak nie działa. Doceniane są strony z odpowiednią treścią. Z treścią, która jest dobra także dla użytkowników. Google mega sprawdza te rzeczy, czy wpuszczony ruch na daną stronę rzeczywiście powoduje to, że ludzie tego czytają. Jeżeli nie znajdują tam ciekawych treści, nie znajdują tam tego, czego chcieliby znaleźć, sorry, nie będą tego czytać. Idą dalej. I w tym momencie twoja strona no, nie przydała się. Paweł Tkaczyk, jeden z bardziej znanych w Polsce ludzi zajmujących się marketingiem, wspomina, że aż siedemdziesiąt pięć procent stron tekstów, które zostały napisane na blogi, siedemdziesiąt pięć procent, zobacz, to są rzeczy, które nigdy nie zostaną przeczytane. Rozumiesz, jak to wygląda? siedemdziesiąt pięć procent praktycznie w ogóle nie zostanie przeczytana. Po części dlatego, że jest po prostu chłamem. Bo to, że ty siądziesz nad czatem G P T, coś tam wydłubiesz z niego i z tego zrobisz artykuł, no sorry, ale to już nie ty pierwszy, nie ty pierwsza, no to wpadłaś, czy wpadłeś. Tak robi dużo ludzi. Tylko jeszcze raz przypomnę, jeżeli strona jedzie tym czatem G P T, nie było człowieka mądrego, który potrafi w odpowiedni sposób skorygować ten tekst, dopracować go pod kątem S E O tak, aby był zgodny z S E O w odpowiedni sposób, no to trudno oczekiwać, że będą tutaj się cuda działy. Bierz pod uwagę, że niektóre tematy są w ogóle dla czata G P T niedostępne. I mam przykład pewnej klientki, która zajmuje się bardzo wąską dziedziną i na temat tej dziedziny są na świecie wydane, klientka jest poliglotką, porozumiewa się w kilku językach, więc kupiła sobie wszystkie książki, jakie były dostępne na dany temat i jest ich cztery. Cztery książki w różnych językach. Tylko cztery napisano na ten temat. I teraz klientka jest w stanie po przeczytaniu tekstu czata G P T podać dokładnie, z której to książki było. I od razu wie, że trzy pozostałe książki nie zostały uwzględnione. Widzisz? To jest niedoskonałość czata G P T. Owszem, może Google na dzień dzisiejszy nie wszystko jest w stanie wykryć, ale te mechanizmy w Google, czy w Microsoftie, w Bingu, czy w innych przeglądarkach coraz bardziej są dopracowywane i coraz częściej będzie się okazywało, że coraz bardziej może być doceniana treść napisana ręką człowieka. Bo my jako ludzie potrafimy więcej, potrafimy wiele rzeczy dodać takich, których ChatGPT nie jest w stanie jeszcze wytworzyć. Jeżeli coś chcesz wiedzieć więcej na ten temat, polecam moje materiały na temat tego, jak sobie z tym radzi sztuczna inteligencja. Przygotowałem już kilka takich materiałów i jeżeli Cię temat interesuje, odsyłam. Dowiesz się, dlaczego człowiek jest lepszy od sztucznej inteligencji i wbrew pozorom jeszcze długo będzie lepszy od sztucznej inteligencji, mimo dopracowywania odpowiednio algorytmów i tak dalej. I teraz, wracając do tematu odcinka, niestety tak to działa, że tu także jest doceniana coraz bardziej praca człowieka, którą człowiek musi włożyć w to, aby to wszystko zadziałało. Dróg na skróty nie ma. Dlaczego? Dlatego, że Google się to nie opłaca. Chcesz drogę na skróty? Płać za reklamę Google Ads. I to jest w porządku. Google ci wtedy rzeczywiście podrzuci bardzo szybko efekty. Jeżeli masz zamiar rozliczać się z kimś za efekty, to już lepiej zainwestuj te pieniądze w reklamę. Chociaż osobiście chciałbym Ci przypomnieć o tym, że w momencie, kiedy płacisz za reklamę, to to się opłaca przez pierwsze, nie wiem, trzy, cztery, może pięć, sześć miesięcy. Później te rzeczy powinny już przejąć S E O i narzędzia, które w S E O powinny być wdrożone. Jeżeli tego nie ma, to zaczynasz po prostu przepalać coraz więcej pieniędzy. Kiedy zacząć S E O? Od razu, na etapie tworzenia strony. A kiedy bardziej skupić się nad tym, aby to S E O dopracować? Cóż, to jest praca bez przerwy. Cały czas trzeba to robić, aby było coraz lepiej. I tego Ci właśnie życzę, aby Ci się udawało tak robić, aby Twoje strony internetowe czy sklepy internetowe były coraz lepsze, coraz bardziej były wysoko w wynikach wyszukiwania. I tego Ci właśnie życzę i mam nadzieję, że do tego będziesz dążyć, więc życzę Ci powodzenia. Jeżeli film Ci się podobał, to bardzo poproszę tą słynną łapkę w górę, naciśnij przycisk subskrybuj oraz przycisk dzwoneczka. Jeżeli naciśniesz przycisk dzwoneczka, będziesz dostawać powiadomienia o kolejnych filmach na moim kanale. A mój kanał to SukcesStudio pisane razem. Na tym kanale jest już blisko pięćset filmów dotyczących tematyki około biznesowej, ale także właśnie głównie pozycjonowania, marketingu, rzeczy informatycznych. Z zawodu jestem informatykiem, więc chyba się nie dziwisz. Jeżeli to jest za mało, chcesz tę wiedzę bardziej uporządkowaną, zapraszam Cię na moją stronę internetową sukcesstudio kropka p l. Tam znajdziesz blog, w górnej belce w menu znajdziesz blog i tam proponuję wejść. Tam będziesz mieć mnóstwo artykułów, wszystkie filmy z YouTube'a też tam są, ale są też uzupełnione artykuły.
Jest tak to wszystko zrobione, że najświeższe rzeczy są u góry, a najbardziej czytane, najbardziej popularne jeszcze bardziej u góry, więc masz do tego dostęp wszystkiego, do tej całej wiedzy. No cóż, polecam, korzystaj, bo jest to mega sprawa i naprawdę świetnie to działa, dlatego zachęcam do tego, żeby z tego korzystać. Na dzisiaj to wszystko, co chciałem Ci pokazać w tym filmie. Bardzo Ci dziękuję. Zapraszam do skorzystania z moich usług. Jeżeli coś jest dla Ciebie niejasne, zapraszam na darmowe konsultacje. Wejdź na moją stronę, tam w prawym górnym rogu znajdziesz konsultacje. Kliknij sobie darmową konsultację, wypełnij formularz. Im lepiej opiszesz swój problem, to tym bardziej przygotuję się do naszej rozmowy i piętnaście minut masz w gratisie. Połączymy się w dogodnym dla obu stron terminie i przedstawię Ci, co w danym temacie możesz zmienić, poprawić, czy postaram Ci się wyjaśnić, rozwiązać Twoje problemy, jakie masz. Jeżeli piętnaście minut nie wystarczy, najczęściej wystarcza, ale jak nie, no to możesz skorzystać oczywiście z płatnych konsultacji ze mną albo skorzystać z usług, które świadczymy zarówno w Google Ads, jak i w pozycjonowaniu. Myślę, że robimy to coraz lepiej, bo coraz więcej klientów zaczyna do nas przychodzić przy pomocy poczty pantoflowej, więc chyba to działa. Chyba nam się to udaje. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie tego filmu. Życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.